Eluwa, z tej strony Krystian. Tak szybko, słowem wstępu przed y, tym odcinkiem. Chciałbym sobie z wami szybko porozmawiać na dwa lub trzy tematy. E, pierwszym z nich jest to, że ta seria, która teraz właśnie powstaje, jest nową serią. E, I to będzie jedyna seria, w której pokaże się jakikolwiek gameplay z Margonem. Jak sami widzieliście na podcastach, nawet nie ma gameplayu z Margonem. E, ale jeśli chodzi o jakieś eksperymenty związane z tą grą, to chciałbym po prostu pokazać gameplay, no bo mi będzie po prostu prościej. E, druga sprawa jest taka, że piszecie mi w komentarzach niektóre osoby, które byście chcieli do podcastu. Jutro będzie Big Milek, za dwa tygodnie nie wiem, kto jeszcze będzie. Napisałem do Salema maila, aczkolwiek jeszcze nie dostałem odpowiedzi. E, także zobaczymy, kto będzie w... Zobaczymy, kto będzie w czwartym, e, w czwartym odcinku. I sorry za, za Facebooka, jak coś to mój. E, zobaczymy, kto będzie w tym czwartym podcaście. Jeszcze tego nie wiem. Może jutro Big Milek kogoś zaproponuje. I trzecia sprawa jest taka, że pisaliście, że chcielibyście Espace'a. E, powiem pokrótce tak, znaczy dużo osób pisało, że chcecie Espace'a. Powiem pokrótce tak. E, nie chcę jakoś publicznie wszczynać bojenek, wszczynać jakiś kurwa dram czy czegokolwiek innego. E, my z Michałem od trzech miesięcy nie mamy ze sobą kontaktu. Zresztą mówiłem to na streamie, na starym kanale pierwszego czerwca, jak robiłem dla was streama z Margonem na Dzień Dziecka. E, powiedziałem, że od trzech miesięcy nie utrzymujemy ze sobą kontaktu, bo się po prostu pokłóciliśmy. E, nie wiem, czy Michał przytaczał wam cokolwiek na mój temat y, przez ostatnie trzy miesiące. Jebana Java Update. Nie wiem, czy on coś przytaczał na swoich odcinkach, czy na swoich streamach, bo ja po prostu najzwyczajniej w świecie nie mam czasu tego oglądać, a zresztą nie chce mi się tego oglądać, żeby specjalnie sprawdzać, czy coś sobie gadał na mój temat. Nie interesuje mnie to. No ale oczywiście nie chcę wszczynać żadnego gówna z tym, po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że od trzech miesięcy nie mamy ze sobą kontaktu. Nie mamy jakiejś tam, nie wiem, znaczy z mojej strony nie ma jakiejś tam kurwa Bóg wie jakiej kosy czy coś. E, tylko po prostu się pokłóciliśmy i stwierdziliśmy, że utrzymywanie dalej kontaktu będzie bezsensowne. E, I po prostu nie mamy ze sobą kontaktu. Jeśli Michał będzie oglądał ten film, może to potwierdzić. Mm, I chyba to by było na tyle co do Espace'a, także nie piszcie, żebym go zaprosił na swój podcast, nie wchodźcie do niego na streamy i nie pytajcie się, czy będzie u mnie na podcaście, no bo po prostu najzwyczajniej w świecie go nie będzie. Nie chcę robić czegoś, że zaprosiłbym go na podcast, poudawałbym jego kolegę przez pół godziny, a potem mu powiedział, ej dobra, spierdalaj. Nie, po prostu nie. Także na tym swoje słowo wstępu chciałbym zakończyć i możemy przejść już do odcinka. Także pyk i lecimy do odcineczka. Eluwa, z tej strony Krystian. Zapraszam Was na pierwszy odcineczek z nowej serii eksperymentów w dynamicznej grze M M O R P G Margonem, w której można grać aż sześcioma profesjami, znaczy pięcioma i tropicielem. E, a więc co? Dzisiaj e, zrobimy sobie loterię. <laughs> I znowu dam się wyjebać na hajs. Nie no, po prostu chciałem przeprowadzić e, taki malutki eksperyment, gdzie kupimy sobie pięć losów, a czy wiecie co, generalnie to może ja sprzedam kurwa cały ten burdel, który mam w torbach, e, gdzie zrobimy sobie pięć losów heroicznych i pięć losów legendarnych. E, sprawa jest kurwa taka, że te losy legendarne są w chuj drogie. Nie wiem kurwa, kto w Garmory jest tak kurwa mądry, że wymyślił sobie, że ej, usiądźmy kurwa wszyscy przy stole i pomyślmy sobie, że zróbmy może losy za tysiąc trzysta S E U. To na pewno wzbogaci naszą firmę, jakiś debil na pewno to kupi. A shit, here we go again, kurwa. Dobra, także wydaje mi się, że możemy przejść do kupna y, tych pakietów eventowych. Nie no, ja pamiętam kurwa czasy, jak pakiety legendarne trzech losów kosztowały tysiąc dziewięćset smoczych łusek, czyli na stare łuski to było, nie wiem, około tam osiemnaście, nie, teraz kosztuje to siedemnaście złotych. Jeden taki los kosztuje siedemnaście złotych, czyli pięć kosztuje em, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, około siedemdziesiąt, osiemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt sześć złotych dokładnie, e, za pięć losów. Plus do tego jeszcze dodaję heroiczne, bo chcę po prostu sprawdzić, czy heroiczne są bardziej opłacalne od legendarnych. Nie sprawdzałem nagród, nie chcę sobie nic spoilerować, e, także link postaram się wam wrzucić w opisie do całego tego spisu z Nocy Kupały. E, ale dla mnie to jest po prostu niepojęte, że jeden, jeden los legendarny kosztuje siedemnaście złotych, gdzie szary gracz albo, nie wiem, osoba, która powiedzmy ma z dwanaście trzynaście lat, idzie po P S C dwadzieścia złotych i kupuje sobie jeden los i dostanie za to gówno. No, dla mnie to jest kurwa, no niepojęte kurwa. Bo wiadomo, można kupić sobie na przykład losy heroiczne, które pewnie dadzą mi lepsze nagrody niż te legendarne, ale fakt faktem, to jest kurwa wyzysk jak chuj. No ale że chcę zrobić mały eksperyment, no to że kupię, nie? Czekajcie, muszę zobaczyć, ile ja już ich mam. Trzy. Ja jestem ogólnie generalnie po pracy, także mogę się trochę zająkać, czy przez chwilę nic nie mówić, bo po prostu jestem zmęczony, ale postanowiłem, że wolę wam to nagrać po pracy, niż miałem wstawać wcześnie rano i potem to wrzucać, renderować, a to to, a to sram to. Nie, kurwa, to by nie, to by nie wyszło. Mam jeszcze dwa tysiące sześćset, czyli mogę kupić pięć losów heroicznych, które kosztują trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Raz, trzy, ominąłem dwójkę X D, cztery, pięć. A więc tak, mamy pięć losów heroicznych i pięć losów legendarnych. Wartość całego tutaj to jest sześć i pół tysiąca w zaokrągleniu. Tutaj wartość całego zakupu jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, w zaokrągleniu dwa tysiące. W sumie na ten cały opening wydałem sto cztery złote. Yy, czy były, będzie to opłacalne? Nie mam kurwa pojęcia. Yy, ale pamiętajcie, jeśli takie eksperymenty wam się podobają, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeśli jesteście nowi na tym kanale, z dzwoneczkiem, żebyście wiedzieli, kiedy wylatują kolejne podcasty e, oraz eksperymenty. E, I trzecia sprawa, w komentarzach możecie zarzucić jakieś pomysły, e, co możemy zrobić na następnych odcinkach, bo jeśli chcecie oglądać jakiś gameplay z Margonem, no to tylko w tej serii będzie jakikolwiek pokazany, bo wydaje mi się, że to jest fajna odskocznia w sumie z tego powodu, że nie pokazuję wam stricte tego, co bym robił kurwa na co dzień, czyli na przykład, nie wiem, a to sobie poekspił, a to poszukał Herosa. Zawsze mi się wydaje, że to jest jakaś odskocznia i po prostu coś fajnego, że można poeksperymentować, kurwa, i zobaczyć, co fajnego może polecieć w tej chujowej loterii pewnie. Ale dobra, bez zbędnego owijania w bawełnę, yy, przejdźmy najpierw do losów Heroi- Zacznijmy sobie od heroicznych. Zobaczymy, co poleci nam z heroicznych, a legendarne, czyli tą y, truskaweczkę na torcie, zostawimy sobie na koniec. Y, pierwszy los poleciał i mamy oko chciwca oraz ulepszenie zbroi dwa. Czyli heroiczne o trzy, no to czyli w sumie ja jestem z tego zadowolony, jakby nie było. Y, z tego powodu, że mogę sobie to przerzucić na dużego i zawsze polaty sobie po katakumbach. Czyli pierwszy los wyszedł jak najbardziej na plus. Drugi już tak kurwa nie do końca w sumie, bo jakaś figurka borowika zdradliwego.
Okej, no, no to borowika sobie złapałem, no i pięć kuponów na outfit. Never mind. E, tutaj nam poleciało co? Figurka bożka zielarzy, biżuteria, zwój czerwonego smoka, legendarne błogosławieństwo i błogo na exp. Czyli w sumie spoko. Wydaje mi się, że za czterysta smoczych łusek jak najbardziej los bardzo opłacalny. Weźcie też również to pod uwagę, że ja jestem kurwa idiotą. Ja pewnie będę miał takie kurwa szczęście, że za sto, sto cztery złote zrobię kurwa z trzysta. Z tych legendarnych to pewnie mi kurwa z dwa zwoje odwiązania przedmiotu polecą, jeśli w ogóle z tego leci to. Aczkolwiek z tego losu jestem jak najbardziej zadowolony. Te niepotrzebne w sumie rzeczy. Dlaczego ja w ogóle to nie robię tego w pierwszej torbie? To jest trochę też głupie teraz z mojej strony. Te lepsze po prostu sobie poprzerzucam tutaj. Ulepszenia wydaje mi się, że mogę to zostawić i kupony też. Tak mi się wydaje, że będzie prościej. E, czyli tak, to sobie przerzucamy tutaj. E, I wydaje mi się, że możemy kontynuować. Zobaczmy, co poleci w czwartym kuferku. Kupony na teleport, czyli tutaj jesteśmy bardziej na minus w sumie. To mogę wyjebać w sumie do drugiej torby. I mamy ostatni heroiczny los, z którego nam leci wykrywacz herosów i duża paczka pyłu astralnego. Wykrywacz herosów jak najbardziej na plus. Paczka pyłu astralnego w sumie też. Nie najgorzej. Zawsze może jakiegoś herosa sobie wykryję. Jak wrócę z pracy, może jakiegoś znajdę, kurwa, na tym spierdolonym serwerze. Dobra, zobaczmy teraz los legendarny. No, w sumie okej, no błogo z krytyczną, fajnie. I oko chciwca, czyli na plus, na plus. Nie powiem, że nie. Drugi los. Mamy smoczą łuskę, zwój zbiega i przyjaznego dusiołka. Przyjazne co, kurwa? Przynajmniej łuski się zwracają. <laughs> Dobra. Następny los. Yy, leczy siedemdziesiąt jeden procent, leczenie walki, wykrywasz herosów. No okej. Powiedzmy, że jest dobrze. Tutaj leci nam kolejne dwa kuferki nam lecą, czyli zwróciło nam się dwa tysiące sześćset smoczych łusek i zwój czerwonego smoka. W sumie, kurwa, nie jest źle. Czyli mamy dwa tysiące sześćset z powrotem, siedemset pięćdziesiąt, czyli jesteśmy około trzech i pół tysiąca mamy zwrotu, a zużyłem osiem tysięcy czterysta. Czyli nie jest na razie źle, może jeszcze coś nam ciekawego poleci. No chyba, że poleci mi pięć kuponów z, na zwój przywołania drużyny, albo kolejna duża paczka pyłu astralnego, kurwa. To już nie będziemy wtedy na plus. Może moje szczęście się już wyczerpało, kurwa, nie wiem.
Co tutaj nam poleciało? Zwój orzeźwienia, dwa razy pełne leczenie i błogo na exp. Pełne leczenie to mi się akurat przyda, bo ja sobie czasami po nocach lubię poekspić na Patrycjuszach, jak nie mam co robić. I ostatni los, z którego nam leci hajs, zwój przywołania drużyny i zwój czerwonego smoka. Zwój czerwonego smoka jak najbardziej spoko, bo będę mógł sobie je użyć. I dwadzieścia jeden M. Okej, czyli okej, tutaj mamy te zwoje przywołania. E, Tutaj jeszcze jakieś zwoje na teleport, pył astralny. W sumie, jeśli mam być z wami szczery, mogę być zadowolony, że tak powiem. Chyba nie wyszło w sumie to najgorzej. Za osiem tysięcy czterysta. Na dobrą sprawę, jakby ktoś wydał sto złotych i dostałby ten sam lot co ja, miałby też prawo do bycia zadowolonym w sumie, bo to, co chciałem, to praktycznie dostałem, tak? Boga legendarne mam, oko chciwca mam, błogo na exp mam, jakiś tam hajs też sypło, jakieś ulepszenia jakby kurwa ktoś nie miał. E, wiadomo, wszystko, wszystko zależy od, y, wszystko zależy oczywiście od szczęścia, e, no ale ten eksperyment mogę w sumie dać na plus. Aż tak bardzo garmo mnie nie wyruchało tym razem w dupę na pieniądze, e, ale fakt faktem, jeśli mam być z wami szczery, kupcie sobie te losy heroiczne. To jest o wiele, o wiele bardziej opłacalna kurwa opcja niż te losy legendarne, bo jak sami widzicie, jeśli nie macie szczęścia do losów legendarnych, wyjebiecie nawet sto złotych i kupicie sobie siedem takich losów, to ja już bym wolał za, nie wiem, za sto złotych to jest ile smoczych łusek? siedem i pół tysiąca. To jest w kurwę dużo heroicznych losów, z których może wam polecieć e, błogo legendarne, z których może wam, co jeszcze może polecieć, jakieś ulepszenia, wykrywacz herosów, cokolwiek, cokolwiek może wam też polecieć. Pewnie te zwoje ucieczek też są kurwa w tym losie. Pomimo tego, że nie sprawdzałem, jakie są nagrody, wszystko leciało kompletnie na spontanie. To mogę wam szczerze powiedzieć, że kupujcie lepiej te heroiczne, bo te legendarne to jest w sumie wyjebanie pieniędzy w błoto. E, aczkolwiek e, myślałem, że będzie gorzej, a jednak nie jest aż tak najgorzej, także jakieś moje szczęście w sumie, e, jakieś moje szczęście jeszcze pozostało w tej grze, jeśli mam być z wami szczery. Mm, no i co? Wydaje mi się, że na tym mogę skończyć. E, jeśli macie jakieś propozycje kolejnych ciekawych eksperymentów, które możemy zrobić w naszej dynamicznej grze, to serdecznie Was zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie komentować i napisać mi, co następnie możemy zrobić. Ehm, przypuszczam, że następny event to wakacje, czyli coś takiego podobnego zrobimy. Ehm, Jutro, tak jak mówiłem na samym wstępie, pojawi się, znaczy ten odcinek w sumie pojawi się dzisiaj, bo dzisiaj już jest sobota, nagrywam to w sobotę w nocy, e, w sobotę rano w sumie, więc pierwsza rano. Mm. Pojawi się to pewnie w ciągu dnia, w niedzielę standardowo podcast. E, no i zobaczymy potem, jak to wszystko wypali. Przypuszczam, że jeszcze jakimiś wieczorkami jakieś streamki fajne będą. E, Także serdecznie Was zachęcam, abyście podbili mm, i pooglądali, pogadali sobie ze mną. E, także co, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczkiem, żebyście wiedzieli, kiedy są następne filmy. E, oraz zostawcie komentarz, co mogę następnie zrobić. Także jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Dobranoc.